Witaj serdecznie. Dzisiaj chciałam Cię zapytać, co Cię drażni? Czy masz bóle brzucha, wzdęcia, ciągły dyskomfort, jakieś przelewanie? To może być zespół jelita drażliwego albo SIBO. W moim gabinecie możesz wykonać test wodorowy w kierunku SIBO. Jeśli wyjdzie pozytywnie, należy udać się do lekarza i zastosować odpowiednią dietę. Dobra wiadomość jest taka, że dieta, która działa w zespole jelita drażliwego, to dieta Low Fodmap, bardzo dobrze przebadana klinicznie i rzeczywiście stosując ją w bardzo ścisłej procedurze, już po tygodniu możesz poczuć poprawę. Co to za dieta? To dieta, która wyklucza lub ogranicza pewne produkty, tak zwane fermentujące oligomonodisacharydy i poliole, czyli fermentujące cukry. Więc jeśli chcesz pozbyć się przykrych dolegliwości związanych ze swoim brzuchem, zapraszam do kontaktu. Możesz być też w grupie osób, nawet już po tygodniu, które odczują zdecydowaną poprawę. Zapraszam i czekam na Ciebie.